Cześć, to Dorota z kanału Zbuduję Ci Dom. Dziś porozmawiamy o tym, czym będziecie grzać w swoim domu. Są grzejniki montowane w domach przez wiele, wiele lat do teraz, natomiast nie jest to dobre rozwiązanie. Jest to źródło ogrzewania punktowe w jednym miejscu. Tam, gdzie jest grzejnik, jest ciepło, tam, gdzie go nie ma, ciepła nie ma. Grzejnik pracuje na wysokim parametrze, więc zużywa dużo energii. A tego nie chcemy. Co zużywa tej energii mniej? Może maty grzewcze? No na pewno nie. Tego nie daj sobie wcisnąć, bo to nie jest dobry pomysł. Zadzwonią do Ciebie i powiedzą Ci, że Ci to super tanio założą i Ty to kupisz, a potem będziesz płakał, płacąc rachunki. Będzie Cię to kosztować 3,5 raza tyle, co za pompę ciepła. Rozwiązanie jest jedno. Trzeba zamontować podłogówkę. Podłogówkę warto zainstalować samemu, bo można sporo zaoszczędzić. Zrobiliśmy ją u siebie w studio i w szklarni, w sumie na 70 metrach kwadratowych. Poszło łatwo, poszło szybko i dzięki temu nie wydaliśmy, tak na szybko licząc, 7000 złotych na ekipę, która by to zrobiła za nas. My jesteśmy na etapie rozważań, jak poprowadzić podłogówkę w naszym dużym domu. Natomiast Wy możecie zobaczyć na naszym kanale to, jak robiliśmy podłogówkę w małym domku. Zapraszamy do subskrypcji i oglądania. Bądźcie z nami.